No halo, Barbara, słuchaj, ty pamiętasz tą kolekcję country? No właśnie, tak, to jest dokładnie ta masywna, rustykalna, ale teraz jest inna. E, już przyjechała do nas, jest w odmienionej wersji, w pięknym, jasnym kolorze. E, no prezentuje się przecudnie, tylko wiesz co, mam taki problem, bo no, meble są piękne, mają bardzo ładny kolor, ale e, potrzebuję dodatków. Przywieź mi szybko coś ładnego, bo wiem, że Wy tam w rustykalnych uchwytach macie dużo fajnych rzeczy, dużo rzeczy w stylu retro, więc pakuj co masz i przyjeżdżaj do mnie szybko.
Iją, iją, ktoś tu wzywał pogotowie szpitalnych. Cześć.
No cześć, witam, cieszę się, że już jesteś. Pokaż, co tam masz, no i zobacz, co mam ja.
Piękną marynarkę. <laughs> Cześć.
<laughs> Hej.
Co to masz za meble nowe?
Czy Ty pamiętasz naszą kolekcję country? Taka masywna, szara, rustykalna, tak.
Taką szarą? Pamiętam.
I to jest właśnie to samo country, ale inne. Co się zmieniło, to przede wszystkim kolor. Wcześniej było szaro, teraz jest jasno, ten kolor jest taki, no nieoczywisty.
Nietypowe bym powiedziała, bardzo nietypowy.
Tak, bo nie jest to biel, nie jest to beż.
Mhm.
Ciepły, fajny odcień z przecierką, tutaj ładnie widać strukturę drewna, no i dotknij.
Mhm. Ale gładziutka.
Tak, struktura też jest zachowana.
Ale strukturę widać. Mhm.
No i w tej kolekcji co? Mamy dużo mebli, mamy meble do sypialni, stół, na stole już mam paterę od Ciebie.
Tak. <laughs> Która w sumie idealnie pasuje pod...
E, tak, idealnie pasuje, także tym bardziej jestem ciekawa, co jeszcze mi przyniosłaś.
<laughs> Tak. Dobra, to ja Ci pokazuję, co przywiozłam. Tak, żeby nieco ożywić ten kolor.
Mhm.
No bo chciałam Ci pokazać, że meble z tej kolekcji, bo widziałam, wysłałaś mi kiedyś M M S-a, <laughs> więc wiem, jak mniej więcej to powinno wyglądać. Znaczy powinno, no.
<laughs> No pokaż, no e, właśnie widzisz, zastanawiałam się długo nad tym kolorem, bo z jednej strony on jest nieoczywisty, można się by było obawiać, że co do niego dopasować, ale jak się okazuje, można do niego dopasować wszystko.
Mhm.
Bo yy, i poczekaj, i ten grafit, i ta żółć, i czerwień, to wszystko bardzo fajnie wygląda. Yy, dodatkowo tutaj, yy, wiesz, to powoduje, że robi się, ożywia, tak, tak.
Ożywi zdecydowanie te meble, to na pewno.
A zegar jest piękny, zegar jest piękny, yy, bardzo retro, podoba mi się.
A takie meble do pokoju dziecięcego macie również, czy nie?
No one nie są dedykowane do pokoju dziecięcego, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby je tam wykorzystać. Tutaj nawet zwróć uwagę na, na krawędzie tych mebli. One są ładnie zeszlifowane, zaoblone, także nie ma tutaj ryzyka, że dziecko się uderzy.
Mhm. Piękne.
Mamy też inny model łóżka, dużo niższy, więc idealny dla dziecka.
No to fantastycznie, bo takie dodatki mogą być również do pokoju dziecięcego. Kładź od razu z tyłu.
No, na razie sobie to położę tutaj, wiesz, a później będziemy wybierać.
<laughs> Okej. Słuchaj, mam różne różności, jak to zawsze. Mamy trochę dodatków z juty. Pomyślałam o czymś takim.
Co to?
Czekaj, ja wyciągnę to. Jest to dekoracja. Tu możesz do środka włożyć kompozycję na przykład z mchu, dokładnie, albo ewentualnie bardziej piasek, <laughs> muszelki.
A, mech, szyszki, kamyczki,
<laughs> Tak.
świeczuszkę. No super, bardzo mi się to...
Więc coś takiego.
I rozumiem, że ja sobie mogę to na przykład powiesić i wtedy będzie mi ładnie dyndało.
Możesz. Możesz sobie powiesić, tak. <laughs> Słuchaj, do kolekcji pokażę Ci coś jeszcze. Mam przewód, który jest opleciony naturalną jutą. Zobacz, jak to fajnie.
O, to z kolei myślę, że właśnie fajnie by wyglądało na przykład nad stołem w jadalni.
Na przykład albo jako y, lampka do czytania przy łóżku.
O, no super.
To jest taka opcja z bardziej e, mocny, <laughs> solidny.
Mocny.
Słuchaj, z bardziej takich industrialnych e, gadżetów i dekoracji mogę Ci polecić taką lampkę.
Mhm.
Fajnie wygląda jako lampka na, yy, na szafkę nocną, ale też wiesz co, pokażę Ci, jak to wygląda, ale również na biurko.
Na szafkę. Mhm.
Ja się tu wcisnę. Bardzo proszę.
O, fajnie.
Wygląda rewelacyjnie.
I tutaj jeszcze widzę takie hydrantowe pokrętełko.
Tak, w kolorze czerwonym.
No fajne.
Tak?
No fajne.
<laughs> No to się cieszę, słuchaj. Z podobnych jeszcze opcji mam e, klosz, który zaraz, zaraz Ci pokażę.
Widzę, że dużo macie oświetlenia nowego.
Tak, wyłączę, żeby nam tutaj nie przeszkadzało to, e, ale generalnie ta sama żarówka, czy jakaś inna podobna, te Edisony są bardzo fajne.
Mhm.
Może być na przykład w takiej kompozycji.
No też super. No i rozumiem, że mogę sobie u Was zamówić i, yy, i lampkę, i, i żarówkę też.
Żarówkę nie. <laughs> Lampkę jak najbardziej, żarówka już jest po stronie klienta, więc słuchaj, ale mogę Ci sprezentować na urodziny, żaden problem.
O, no wiedziałam, że mogę na Ciebie liczyć.
Patrz, nawet w kwestii roweru czy tego zegara mm, proponuję Ci dwie tablice, które...
Mhm. O, y, to jest dobre. Ja sobie to powieszę nad łóżkiem i to mi będzie przypominało o tym, że mam trzymać dietę. Chociaż <laughs> łóżka są bardzo masywne i wytrzymałe, ale obawiam się, że no tutaj ta granica
No to w takim razie ten e, znak może e, wskazywać swojemu mężowi, że lewa strona jest twoją stroną na przykład, więc słuchaj, to Ci zostawiam od razu.
<laughs> przyda się, tak?
E, przywiozłam Ci coś jeszcze jednego. Nie wiem, czy Ci się spodoba.
W rustykalnych uchwytach mamy takie lampy
Mhm. No ładne.
w kolorze miedzi. I pytanie, czy to Ci się podoba, czy to Ci w ogóle pasuje, tak? Bo powiem szczerze, bardziej to jest takie glamour, ale jako przełamanie.
Wiesz co? Podobać mi się podoba, chociaż y, myślę, że akurat ten odcień fajniej by wyglądał przy rustyku.
No to odkładamy na bok w takim razie, jak?
Y, tutaj, tutaj ta tonacja jednak jest taka y, chłodniejsza mimo wszystko, a tam przy, przy tym naturalnym brązie myślę, że może fajnie wyglądać.
<laughs> Słuchaj, mamy jeszcze taką wersję, ewentualnie tak, kinkiet.
Kinkiet? Mhm.
To akurat bez żarówki możemy przekręcić, ale dokładnie taka sama opcja. E, jeżeli to są meble, stuka się dość mocno, ale jeżeli to są meble właśnie w kolorze szaro-białym, to myślę, że to będzie idealne.
Mhm. O, i ten kolor już tak.
Mam dwa zegary, które są dokładnie, <laughs> dokładnie w tym samym kolorze.
Tak, tak, tak. Daj, daj, daj. <laughs> Zobacz, tutaj on idealnie się komponuje z, y, z tą przecierką, którą tutaj mamy.
Idealnie. Więc na pewno jako dekorację polecam, znaczy dekorację, no produkt, który się bardzo przydaje, tak?
Mhm. Tak.
Lubimy wiedzieć, jak, jaka jest godzina i która właśnie jest, więc...
Ale to tak, wiesz, i do sypialni, i do jadalni, i do salonu.
Ale myślę, że pod ten kolor mebli akurat idealnie.
Tak, bo, bo tutaj zauważ, przecierka nie jest do czarnego, tylko to jest taka, taka szarość, grafit.
Mhm. Ekstra, powiem Ci, że to wygląda idealnie. E, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o e, meble w tym kolorze, to polecam też takie dodatki.
Co jeszcze? Mhm. Mhm.
Świeczka e, w każdym pomieszczeniu, w każdym, czy to jest sypialnia.
Wiesz, ja lubię sobie używać na przykład świec zamiast lampek nocnych, więc myślę, że gaszę je, tak.
Mhm. Gasisz je później?
<laughs>
<laughs> Słuchaj, no trzeba o tym pamiętać, więc myślę, że to też jest bardzo dobra opcja. Tym bardziej, że w kolorze szarym, takiej starej szarości, więc to też Ci polecam.
Mhm.
Co ja tu jeszcze mam? Mam jeszcze jeden kinkiet, który może zaskakiwać, bo jest też wykonany z rur.
To taki hydrauliczny trochę.
Tak, dokładnie tak. Ale zobacz, jak pięknie wygląda. Wyobraź sobie, że nie masz lampki nocnej w sypialni, a masz przekręcony kinkiet nad szafkę nocną.
Mhm. A on może być w tą albo w tą.
Wygląda pięknie. Tak, oczywiście, może być w każdą stronę, więc taką wersję też Ci przekazuję.
No ładnie.
Zauważyłam na wejściu od razu, że masz obraz. Już go widziałam u Ciebie, więc pomyślałam, że mam, będę miała dla Ciebie jeszcze lepszą alternatywę.
No pokaż.
Czekaj, muszę się tu po, powyginać trochę. Ale zobacz, co przygotowałam. Coś, czego jeszcze nie widziałaś.
Wow.
Przepiękny zegar w kształcie półki i myślę, że jeżeli wymienimy ten obraz Na taki zegar, nawet jeżeli będzie nie symetrycznie, <laughs> tylko delikatnie na bok, to będzie wyglądał.
Mhm. E, obraz lubię, ale powiem szczerze, że ten zegar też mnie przekonuje. E, także widzisz, e, no country takie jest. E, motywy botaniczne, zieleń, z drugiej strony metal, industrialny styl i to wszystko pasuje.
Wszystko pasuje.
No ja jestem...
I wszystkie te produkty znajdziesz, słuchaj, u mnie. No nie ma <laughs> innej możliwości, także meble w firmie Seart.
I dodatki u rustykalnych.
Wszystko dostępne od ręki.
Zapraszamy. A gdzie nasza kawa?
A no tak.
Halo, kawa.
Poda nam pan kawę?
Bo my miałyśmy dostać kawę na początku.
Dzięki. No to zapraszamy.